Oraz kapitan drużyny Ivica Vrdoljak. Zapraszam Państwa do pytań, do Waszej dyspozycji mikrofon. Proszę o zgłaszanie się, przedstawianie i zadawanie pytań. Bardzo proszę.
Jarek Męczyński, Telewizja Polska. Panie trenerze, bardzo ważny mecz. Jak ważny? Jak sytuacja w szatni, atmosfera i czy wszyscy są zdrowi? Kogo zobaczymy na boisku, a kogo nie zobaczymy?
No myślę, że teraz nie ma nieważnych meczów w całej lidze, a przynajmniej niewiele takich meczów, które nie są na jakąś stawkę. Jutro tutaj o 13:30 będzie mecz, który myślę zelektryzuje całą piłkarską Polskę i nie tylko ze względu na to, że gra Lech z Legią, ale ze względu również na to, że ten mecz może sporo wyjaśnić, jeżeli chodzi o układ tej tabeli, jeżeli chodzi o układ czołówki. Natomiast myślę, że i dla nas, i dla Lecha już do końca sezonu tylko takie mecze, już tylko mecze, gdzie będzie ogromna presja, ogromna stawka i to, jak sobie drużyny z tym radzą, to jest bardzo ważną sprawą w kontekście wyników i ktoś, kto nie będzie umiał grać pod presją, ktoś, kto będzie popełniał często błędy, będzie sparaliżowany stawką meczu, nie ma szans praktycznie na to, żeby osiągnąć sukces. Także jest to jeden z ważniejszych elementów teraz w końcówce sezonu, żeby umieć sobie z tym poradzić, żeby umieć po prostu być sobą na boisku. Jeżeli chodzi o sytuację kadrową, dochodzą do zdrowia kontuzjowani zawodnicy. Dzisiaj po treningu będę mógł wiedzieć do końca, czy mogę skorzystać z takich piłkarzy jak Żyro, jak Żewłakow, jak no chyba wszystkie znaki zapytania, bo Rafał Wolski co prawda nie trenuje, ale on i tak nie mógłby zagrać ze względu na nadmiar żółtych kartek. Natomiast co do atmosfery, myślę, że kapitan najlepiej powie, jaka jest atmosfera w szatni. Ja widzę ogromną determinację w zawodnikach. Bardzo dużo rozmawiałem, sporo takich rozmów indywidualnych odbyłem w tym tygodniu z zawodnikami po meczu w Łodzi. Czujemy ogromny niedosyt, czujemy taką trochę złość na samych siebie, że stać nas było na więcej w Łodzi, a nie daliśmy tego i myślę, że już tego błędu więcej nie popełnimy. Dziękuję.
Dzień dobry trenerze, dzień dobry Ivica, Adam Rodziuk, Przegląd Sportowy. Trenerze, a Michał Hubnik?
Michał Hubnik jest wciąż kontuzjowany.
Panie trenerze, to dobrze, że mimo wszystko kibice Lecha przyjadą na Łazienkowską?
Czy to dobrze? Ja myślę, że dobrze dla widowiska. Myślę, że mecze powinny być grane przy kibicach obydwu drużyn i wtedy ten mecz jest no, bardziej taki, bym powiedział, dodaje to więcej kolorytu na pewno, więcej może być emocji, jedna i druga drużyna może liczyć na swoje wsparcie. Ważne, żeby to wszystko było oczywiście w ramach rozsądku, żeby nie przerodziło się to w jakąś, żeby po prostu nie przyćmiło to jednak meczu piłkarskiego. Jednak to mecz jest najważniejszym wydarzeniem.
Jeśli dobrze liczę i pamiętam, przed nami chyba ostatni taki hit. Ten mecz uważany za hit przed wyjazdem do Krakowa powiedział pan, żebyśmy nie spodziewali się jakiegoś wielkiego spotkania, bo takie mecze to przede wszystkim są meczami walki. Teraz pan te słowa powtórzy przed Lechem, czy jednak nie?
Panie redaktorze, tak sięgnąć pamięcią 3, nawet 4 sezony wstecz. Wielkie hity. Legia Wisła, Legia Lech, Lech Wisła. Które te mecze nie zawiodły oczekiwań wszystkich?
Były. Tutaj pan jeden mecz przegrał 1-2, był 4-1,
Tak, ale panie redaktorze, byśmy wymienili na palcach jednej ręki takie mecze, które spełniły oczekiwania kibiców, fachowców, wszystkich państwa, prawda, dziennikarzy. Po prostu w meczu, kiedy spotykają się dwie bardzo silne, bardzo wyrównane drużyny, gdzie ogromna jest stawka meczu, trudno o piękną grę, trudno o jakąś wspaniałą o finezję, trudno o jakąś taką większą inwencję, bo tak jak powiedziałem na początku, presja robi swoje. Wszyscy chcą przede wszystkim nie popełniać błędu. Proszę zobaczyć, jak wyglądają półfinały Ligi Mistrzów czy Ligi Europejskiej. A Chelsea, panie redaktorze, wygrali z Barceloną.
a Sporting?
No dobrze, Sporting, ostatnie 5 minut. Sporting to jest świetna drużyna, bo nas wyeliminowali, prawda? Ale to nie jest przypadek. Po prostu jeżeli już grasz o tak wielką stawkę, to minimum ryzyka. To jest hasło, które obowiązuje i to nie jest mój wymysł, to nie jest wymysł trenerów polskich, tylko tak wygląda po prostu piłka. Tam, gdzie jest coraz większa stawka na stole, wtedy po prostu no, mniej ryzykujesz. To jest normalne, dlatego dużo więcej Ivica ryzykował jesienią niż Ivica ryzykuje wiosną, bo po prostu jest rozsądnym piłkarzem, doświadczonym i wie, że teraz takie ryzyko zbyt dużo może kosztować. Dlatego to jest normalna, naturalna rzecz i dlatego być może, że to będzie fajny, otwarty mecz, dużo bramek, dużo sytuacji, parady bramkarzy, wszyscy będziemy szczęśliwi. Ale jakby miał obstawiać, jaki to będzie mecz, to bym powiedział, że bardziej będzie to mecz, gdzie obydwie drużyny będą skupione na defensywie mimo wszystko.
Czyli jutro ze strony Legii też jest zero ryzyka albo ryzyko zminimalizowane?
My gramy u siebie, my na pewno będziemy chcieli prowadzić grę, tyle powiem. Natomiast no, nie chciałbym przeciwko takiej drużynie jak Lech Poznań otworzyć się jakoś od razu, sprowokować sytuację taką, żeby mieli ułatwione zadanie napastnicy Lecha, czy to będzie Upipari, Ślusarski, czy to będzie Rudnew, to są zawodnicy, którzy jeżeli im się zostawi zbyt dużo wolnego miejsca, będzie bardzo niedobrze. Z drugiej strony analizujemy grę Lecha, widzieliśmy chociażby pierwszą połowę w Kielcach, co się stało z Lechem w momencie, kiedy przeciwnik na nich usiadł agresywnym, wysokim pressingiem. Dlatego ja nie chcę powiedzieć, jak my zagramy z Lechem w tej chwili. Na pewno to będzie taka strategia na ten mecz przyjęta, żebyśmy po meczu się cieszyli ze zwycięstwa.
Także jak pan się odnosi do tych opinii, że Legia jest liderem, Legia ma największe szanse zostać mistrzem Polski, ale wynika to ze słabości innych?
No wie pan,
Polskie?
to jest jeden z paradoksów, myślę, polskiej ligi, bo ja jeszcze prowadząc Wisłę podobne opinie słyszałem, tak samo trener Zieliński, jak zdobył Mistrzostwo Polski z Lechem, to też słyszał, że to mistrzostwo zdobył Mariusz Jop, a nie on, prawda? My to mamy we krwi, że lubimy tego szukać. Legia, to nie jest tak, że Legia nie pozwala komuś zająć fotela lidera. Dlaczego nie? Proszę bardzo. Tylko że po prostu no, fakty są takie, że w tym sezonie to Legia jest najlepszą drużyną. Takie są fakty. Czy komuś się to podoba, czy się nie podoba. To Legia jest najrówniej grającą drużyną. Gdybyśmy przed sezonem powiedzieli, że na 4 kolejki, nawet na 3 kolejki przed końcem, bo bez względu na wynik tego meczu Legia dalej będzie liderem, że na 3 kolejki Legia będzie i w finale Pucharu Polski, i na pierwszym miejscu w lidze, i będzie miała taki fajny sezon w Lidze Europejskiej, to wszyscy byśmy powiedzieli, czyli czeka nas wspaniały sezon, prawda? A tu jest sytuacja taka, że jesteśmy na końcu sezonu i to wszystko się waży. Ten wspaniały sezon może się okazać wielkim rozczarowaniem jeszcze, dlatego nie możemy do tego dopuścić, nie chcemy do tego dopuścić, chcemy naprawdę, żeby ten sezon i w naszych wspomnieniach, i wspomnieniach kibiców, sympatyków Legii, to było zawsze miłe wspomnienie, a nie coś, co będziemy rozpamiętywać jako straconą szansę.
Czy przygotowując taktykę, sposób gry, patrząc na zawodników, bo już w kontekście meczu z Lechem gdzieś z tyłu głowy ma pan cały czas wtorkowy finał Pucharu Polski?
Nie, staram się o tym na razie nie myśleć na tyle, na ile można, bo no, skłamałbym, gdybym powiedział, że w ogóle o tym nie myślę, ale w tej chwili wszystkie moje treningi, wszystkie moje działania są skierowane tylko i wyłącznie na to, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik z Lechem.
Też jeszcze zapytam się o Lecha, bo co tam się coś dzieje, to gdzieś pana nazwisko się przewija. Właściciel Lecha kiedyś powiedział, że jest pan znakomitym dowódcą okrętu, ale na spokojnym morzu. Czy te prawie 2 lata w Legii chyba troszeczkę pana zmieniły, prawda?
Czy mnie zmieniły? To proszę. Co ja mogę na ten temat odpowiedzieć? Wie pan, na pewno Legia to nie jest spokojne morze. Przynajmniej nie było tu za mojej kadencji. Natomiast to, czy byłem dobrym dowódcą, to po prostu ocencie państwo sami.
A ten Lech?
No Lech jest drużyną, która na razie zaczyna w końcu wykorzystywać potencjał zawodników. Zaczynają dobrze grać w piłkę, mają, myślę, bardzo dobry moment. Chyba to jest najlepszy moment w sezonie poza tym początkiem. To teraz ta gra Lecha jest naprawdę uporządkowana, ciekawa. W pełni, można powiedzieć, wykorzystywany jest potencjał wielu zawodników. Już abstrahuję od sytuacji z tymi, którzy nie przedłużają tam kontraktu i którzy odchodzą, tak jak Semir Stilic, który nie jest w pełni wykorzystywany. Natomiast no naprawdę myślę, że forma Rafała Murawskiego jest naprawdę wysoka. Ma Lech swoje problemy, ma też słabe punkty, o czym nie chcę mówić i to widać praktycznie w każdym meczu, ale no myślę, że z coraz większą przyjemnością patrzy się na grę tej drużyny.
Która drużyna ma większy potencjał pana zdaniem? Legia czy Lech?
Panie redaktorze, pytanie zabójcze. Nie ma lepszej drużyny w Polsce od Legii.
Pan Adam dał szansę innym, tak? Rozumiem.
Małgorzata Chłopaś, Wirtualna Polska. Sędziował będzie nam tutaj na meczu Robert Małek. Jakby pan się odniósł do tego, ponieważ no, w ostatnim meczu w Poznaniu troszeczkę było nieciekawie pomiędzy panami. Wszyscy pamiętamy sytuację, to była czerwona kartka, a dopiero pan wrócił na ławkę po dyskwalifikacji.
Tak, jak się dowiedziałem, to zastanawiałem się nawet, czy nie lepiej będzie, jak ten mecz obejrzę znowu ze Skyboxu, żeby nie prowokować, ale nie, tak poważnie. Myślę, że pan Robert jest dobrym sędzią i to pokaże jutro.
Ivica, jak wy piłkarze podchodzicie do tego spotkania bardzo ważnego? Przede wszystkim też dla kibiców, bo to ten mecz Lech-Legia to spotkanie, które elektryzuje fanów w Poznaniu, w Warszawie, może i nawet w niektórych miejscach poza tymi miastami.
Dla wszystkich jest ważne to spotkanie, ale my zawodnicy naprawdę chcemy jutro wygrać ten mecz, bo wszyscy wiemy, ile są ważne te 3 punkty, które możemy jutro zdobyć i chcieliby dać kibicami tutaj, żeby się cieszyli, bo ostatnie 3 mecze, które graliśmy u siebie, daliśmy tylko jedno zwycięstwo z Ruchem Chcielibyśmy, żeby jutro ten derby wygrali, bo by byli troszeczkę jeszcze bliżej tego celu, który jest przed nami, a to jest zdobycie Mistrzostwa Polski. I to jest jeden krok, który musimy przejść, żeby byli troszeczkę bliżej temu celu.
Kuba Dubalski, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, łatwiej w tym sezonie będzie wam wygrać Puchar Polski czy mistrzostwo? Jakby pan porównał walkę o te dwa trofea w tym momencie.
Ja myślę, że zdecydowanie trudniej jest zdobyć Mistrzostwo Polski. Raz, że silniejsi rywale, a dwa, że tych meczów trzeba wygrać znacznie więcej niż w Pucharze Polskim. My mieliśmy...
Tylko tak pytałem od tego momentu, bo jakby macie jeszcze te cztery mecze, Lech wydaje się najtrudniejszy, no i ten finał Pucharu Polski.
Aha. No to wydaje mi się, że jednak to finał będzie trudniejszym meczem. Dlaczego? Dlatego, że tu jeszcze mamy jakieś minimalne, przynajmniej przy minimalny margines błędu, prawda? Nawet jeżeli gdzieś tam w tych czterech meczach jakieś punkty stracimy, to przy trzech kolejnych wygranych naszych nikt nam mistrzostwa nie odbierze. Natomiast z Ruchem to jest tylko 90 minut, może 120, gdzie tutaj już każdy błąd będzie kosztował utratę pucharu. My bardzo byśmy chcieli obronić to trofeum. To byłoby coś naprawdę wyjątkowego. I ten mecz dla nas będzie no, piekielnie ważnym momentem tego sezonu, ale to dopiero jutro od 15:30.
A jest w Legii już coś takiego jak takie odliczanie wsteczne, że te 9 punktów trzeba zdobyć, nawet z Lechem trzeba wygrać, jeżeli się wygra 3 kolejne mecze. Znaczy ile punktów, takie patrzenie, ile punktów wam potrzeba do tytułu.
No to jest bardzo złudne, bo można tutaj tylko na matematyce się opierać, bo nikt nie jest w stanie przewidzieć meczu chociażby dzisiejszego w Warszawie, Polonii z Ruchem, czy meczu w Gdańsku Lechia Śląsk, a od tego będzie bardzo wiele zależało. Dlatego nie ma co patrzeć na inne drużyny. My musimy punkty zdobywać z każdym i ja bym też tutaj paradoksalnie bardziej obawiałbym się meczów z drużynami, które nie mają już tej presji grając z nami, tak jak chociażby tydzień temu Widzew Łódź, tak jak to będzie z Jagiellonią, niż z drużynami właśnie jak Lech Poznań, gdzie oni przegrywając na Łazienkowskiej mogą praktycznie stracić szansę na europejskie puchary. Dla Lecha to będzie również nieprawdopodobnie ważny mecz, może nawet ważniejszy niż dla nas. Lech będzie musiał tutaj walczyć o zwycięstwo, bo może to brak 3 punktów w Warszawie dla Lecha może oznaczać definitywne pożegnanie się z europejskimi pucharami. Dlatego i jedna, i druga drużyna tą presję na sobie będzie czuła. Natomiast kolejny mecz z Jagiellonią, Jagiellonia będzie grała tu bez żadnych kompleksów. Będzie miała tutaj luz, którego no, my nie będziemy mieli, bo my wiadomo, że będziemy musieli tutaj no, zmierzyć się znowu z tą presją, ale poradzimy sobie z tym. Natomiast przestrzegałbym przed takim myśleniem, przestrzegałbym przede wszystkim swoich zawodników przed takim myśleniem, że z Lechem to będzie trudny mecz, to tutaj możemy nawet stracić punkty, bo potem będzie łatwy z Jagiellonią. Nie, wręcz przeciwnie. Uważam, że to z Lechem musimy zdobyć punkty, bo później z Jagiellonią może być piekielnie ciężko.
Panie trenerze, czy ten aneks do pana umowy, czy przedłużenie kontraktu, jak to nazwiemy, prezesi klubu tłumaczą, że to było, to pomoże panu w tych ostatnich meczach w sezonie, jakby zdejmie z pana presję. Rzeczywiście to pomaga? Takie pewność, że już w przyszłym sezonie też pan poprowadzi Legię?
Znaczy to taka kosmetyczna zmiana, którą ja jednak odebrałem bardzo pozytywnie i dla mnie to był wyraz wsparcia ze strony władz klubu i ja sobie to cenię bardzo wysoko.
Jeszcze pytanie do Ivicy, czy ostatnio sam wspomniałeś o tym, że remisujecie, a wygraliście tylko z Ruchem. Z tym, że ten mecz z Ruchem to był taki bardzo ważny mecz. Jest coś takiego u was, piłkarzy Legii, że się mobilizujecie na takie ważne mecze, bo tracicie punkty właśnie z tymi raczej średniakami, słabeuszami, a przychodzi taki mecz jak z Ruchem, możecie przegrać, stracić pozycję lidera, no i wygrywacie. No i teraz Lech jest trochę takim podobnym meczem.
No, dobrze pan powiedział podobnie, ale nie jest taki sam, bo każdy mecz jest inny i do każdego podchodzimy inaczej, ale jestem pewny, że jutro będziemy dali wszystko z siebie na tom boisku, bo wszyscy jesteśmy świadomi, ile są ważne te 3 punkty. I myślę, że Legia pokazała, że w tym roku, że najlepiej grała w najtrudniejszych momentach i myślę, że jutro też tak będzie.
Panie trenerze, i pewnie na koniec, cieszy się pan, że wraca na ławkę trenerską po tych dwóch meczach poza, jeżeli chodzi o mecze ligowe?
Tak, zdecydowanie wolę mecze oglądać z ławki trenerskiej niż gdzieś z trybun. To naprawdę jest ponad moje siły, także na długo zapamiętam tą karę, szczególnie te dwa mecze mnie kosztowały znacznie więcej zdrowia niż gdybym był na pewno na dole. Ale z drugiej strony taka ciekawa dla mnie pozytywna lekcja, szczególnie tu z tego meczu z Ruchem w Warszawie, bo tu miałem, no mogę powiedzieć, komfortowe warunki do oglądania. W Łodzi już było mniej przyjemnie, że tak powiem. Natomiast jednak siedząc wyżej, siedząc na górze, to jednak człowiek trochę więcej widzi. Jeżeli tylko by tych emocji nie było, to naprawdę, naprawdę patrząc z góry jednak znacznie, znacznie lepiej można pewne rzeczy ocenić i z tego co wiem, w wielu dyscyplinach tych zespołowych tak się robi, szczególnie w Stanach Zjednoczonych jest to bardzo popularne, żeby jednak trenerzy albo część meczu, albo asystenci siedzieli gdzieś wysoko i relacjonowali. Nie wiem, czy w przyszłym sezonie Nie pójdę tą drogą i jakoś nie będę chciał, żeby przynajmniej jeden z moich asystentów był właśnie gdzieś tam wysoko na trybunach i spokojnie, żeby mieć z nim kontakt, jak on to z góry właśnie widzi.
Bogdan Saternus, ja jeszcze mam jeszcze pytanie do trenera. Panie trenerze, to właśnie z tej perspektywy Skyboxa, jak pan obserwował swoich asystentów Jacka Magierę i Rafała Janasa, oni są już gotowi do prowadzenia samodzielnego zespołu? Proszę powiedzieć, jakby pan miał podsumować ich pracę, czy oni wykonali zadanie, czy oni mogą już myśleć o takiej samodzielnej pracy w innym klubie, powiedzmy, jako pierwsi trenerzy?
No, myślę, że Jacek i Rafał to są bardzo solidne firmy. Myślę, że jeden i drugi ma wystarczający potencjał do tego, żeby być samodzielnym trenerem w Ekstraklasie. I myślę, że wcześniej czy później to nastąpi. Natomiast jeżeli chodzi o pracę tych moich asystentów w tych dwóch meczach, żadnych zastrzeżeń. Zresztą zawsze wywiązują się bardzo dobrze ze swoich obowiązków i tak samo było teraz.
Szanowni Państwo, na jutrzejsze spotkanie sprzedanych zostało już ponad 25 tysięcy biletów. Zapraszamy serdecznie kibiców. Mecz, jak pewnie już wiecie, obejrzą również kibice drużyny gości. Z Poznania przyjedzie 1548 fanów. Zapraszamy, mamy nadzieję, że będzie to wspaniałe sportowe widowisko. Dzisiejszy trening, wbrew temu, co wcześniej podaliśmy, jest całkowicie zamknięty dla mediów. Także przepraszamy za tą zmianę. Mam nadzieję, że to Państwo uszanujecie.
To decyzja rzecznika. <laughs>
Tak jest. Jest to moja decyzja oczywiście. Dziękuję pięknie.